Cześć, z tej strony Marek z Trybu Solo. Dziś mam dla Was grę Lockup, opowieść ze świata Roll Player. Lockup już był kiedyś u mnie na kanale w zeszłym roku, ale była to wersja angielska tej gry. A dziś mam dla Was polską edycję Lockupa. Dzięki uprzejmości Ogry Games mogę Wam ją już pokazać. Jest to jeden z egzemplarzy, który przyleciał do Polski <laughs> samolotem. Reszta egzemplarzy całego nakładu, już reszta jedzie do Polski pociągiem. Aktualnie są mega problemy z transportem z Chin, więc mam nadzieję, że te egzemplarze bardzo szybko do Polski dojadą i wszyscy będziecie już mogli sobie w Lockupa zagrać. Ci, którzy oczywiście zamówili, a ci, którzy nie zamówili, no to mogą obejrzeć dzisiaj mój film o Lockupie i może akurat się na tą grę skuszą. Ja wersję angielską w zeszłym roku nagrałem się całkiem sporo i strasznie mi się gra spodobała. Po pierwsze dlatego, że jakby jest osadzona w uniwersum Roll Playera. Nie jest to jakaś gra bynajmniej jakaś bardzo fabularna, aczkolwiek jakiś taki lore, opisy na kartach, czy opisy tych różnych frakcji, które tutaj w tej grze występują, gdzieś tam są osadzone w tym świecie roleplayerowym. I o czym jest gra Lockup? Lockup jest, co zresztą widać już pewnie po okładce, jeśli jeszcze nie wiecie, jest grą o więzieniu Kulbak, gdzie różni źli trafiają za kratki i siedzą w więzieniu. I my jako właśnie, można powiedzieć, szefowie jednej z tych więziennych band zbirów musimy walczyć o wpływy z innymi bandami w więzieniu. Mechanicznie jest to worker placement, czyli mamy naszych takich, powiedzmy, workerów, pracowników, no ale to chodzi o tych zbirów, mamy tych zbirów, bandziorów, których wysyłamy w różne miejsca na planszy i po wysłaniu ich dostajemy różne czy zasoby, czy karty, czy różne premie, czyli takie typowa mechanika worker placementu. Ale jedna rzecz, która tutaj jest ewidentnie inna, to jest blef, który tutaj dochodzi, dlatego że wysyłając naszych pracowników na różne pola, nigdy nie wiemy, czy zdobędziemy te premie, które dane pole daje, dlatego że inni gracze również mogą wysłać swoich zbirów na to pole. I finalnie jakby premię z danego pola zdobywa ten gracz, który ma największą siłę, dlatego że każdy pracownik czy każdy zbir ma swoją siłę. Są silniejsi, są słabsi, jak to w więzieniach bywa. <laughs> I cały jakby myk polega na tym, że niektórych tych naszych pracowników możemy jakby na planszę wysłać w formie zakrytej, czyli nasi przeciwnicy nie wiedzą, kogo my tam wysłaliśmy, no a my oczywiście wiemy. I teraz przeciwnik, jeśli widzi takiego zakrytego zbira na danym polu, nie wie, czy to jest silny przeciwnik, czy to jest silny zbir, czy to jest słaby zbir, więc jest tu taka troszeczkę kwestia blefu, trochę takiej licytacji w ciemno. Jest to bardzo, bardzo fajny aspekt, który no, uatrakcyjnia taki typowy worker placementowy Worker placementową grę. Ale sumarycznie chodzi oczywiście o zdobywanie punktów, punktów wpływu. Punkty wpływu zdobywamy za wytwarzanie głównie różnych przedmiotów w więzieniu, jakichś narzędzi, <laughs> jakichś broni. To wszystko jest w takiej stylistyce właśnie roleplayerowej, czyli taki trochę fantasy z jajem. Możemy też zdobywać punkty przez rekrutowanie innych zbirów, którzy gdzieś tam w tym więzieniu są. Także tak to wygląda. Jest tutaj opcja grania samemu i opcja grania samemu jest bardzo fajna, dlatego że też zachowuje całą tą mechanikę blefu, dlatego że gramy przeciwko automie, która wykłada karty do różnych pomieszczeń, na różne pola. Część kart wykłada zakrytych, część odkrytych, więc my też nie do końca wiemy, jaką siłę ta automa ma, więc musimy trochę naszych zbirów wysyłać trochę w ciemno, licząc, że uda nam się jednak zdobyć te premie z danych pól. Automa ma kilka poziomów trudności, więc jest bardzo, bardzo fajnie wykonana. I cóż, zapraszam Was też do obejrzenia tego poprzedniego mojego filmu z Roll Playera, bo tam troszeczkę więcej mówiłem o samej rozgrywce i jak to wygląda. Dzisiaj bardziej skupię się na unboxingu i chciałbym Wam pokazać właśnie już tą polską edycję, polskie karty, polską planszę, planszetki i wszystko, co jest tu już po polsku, łącznie z instrukcją i tak dalej. Więc cóż, zapraszam na unboxing Lockupa i zobaczę sobie, jak wygląda polska edycja. Tak prezentuje się Lockup, widzicie, polska edycja, opowieść ze świata RollPlayer. Pudełko jest bardziej prostokątne, podłużne, czyli dokładnie tak jak było we wszystkich grach serii Roll Player. I gra jest od 10 roku życia, 1 do 5 graczy i 90 minut. Te 90 minut jest, myślę, że spokojnie zagracie. Ja grałem sam, grałem w piątkę właśnie i chyba nawet zeszło na mniej niż te 90 minut, także to jest też duży plus tej gry właśnie, że nie jest jakaś dłużyzna, nie gramy kilka godzin, tylko faktycznie w godzinkę, półtora jesteśmy w stanie zagrać, a mamy poczucie, że gramy w fajną planszówkę, a nie jakąś tam małą, że tak powiem, pierdółkę. Tu mamy instrukcję. Instrukcja ma 20 stron. Jest bardzo fajnie napisana, bez problemu, bo powinniście się zorientować, o co w grze chodzi. Tu na końcu mamy rozgrywkę solo. Nie ma tu zbyt wielu może przykładów i zbyt wielu grafik, jest sporo tekstu, ale mówię, instrukcja z mojego doświadczenia jest całkiem sensownie napisana i da się wszystko szybko opanować. Tutaj mamy planszetki naszych różnych grup bandziorów. Mamy koboldy, mamy postrachy. Do każdej grupy bandziorów tutaj są ci nasze zbiry, których wysyłamy na planszę. Oni mają swoją siłę, tak jak już mówiłem wcześniej, na przykład 2, 3, 4, 5. Ten to jest czujka, czyli on stoi na czatach, żeby nikt nas tam nie wykrył, bo jeśli będziemy wykryci w pewnych miejscach, dostajemy kosteczki, po angielsku to się nazywa suspicion, czyli takie jakby podejrzenia.
Jeśli zbieramy ich za dużo, no to nic dobrego się dla nas nie dzieje, a ten to jest taki zakapior, który ma pięść i jego siła zależy od kosteczek siły, które nazbieramy podczas gry. Te planszetki są dwustronne. To jest wersja bardziej zaawansowana, gdzie wtedy jakby gra się robi troszeczkę asymetryczna, dlatego że każda z tych frakcji ma troszeczkę inne startowe parametry, ma na przykład inną jakby ilość miejsca na zasoby. Niektórzy zaczynają na przykład z jakimś kostką podejrzenia, z jedną kostką siły, ci tej siły podejrzenia nie mają. Więc jeśli Lockupa pogracie troszeczkę więcej i stwierdzicie, że już wiecie, o co chodzi, no to możecie sobie spokojnie zacząć grać w tej wersji zaawansowanej, bo jest po prostu ciekawsza. Tutaj mamy gnole, mamy gobliny. Grafiki bardzo mi się podobają. Są właśnie no dokładnie takie, jak były w całej serii RollPlayer czy kartografowie. Mają fajny, bardzo fajny klimat. Gobliny, gnole, zaawansowana część ich planszetek. Mamy insektoidy dla fanów <laughs> takiego trochę Cthulhu, one takie cthulowate trochę są. I tutaj mamy planszetkę strażników, którą wykorzystujemy do grania solo. Dlatego, że Automa też ma swoją planszę, też zdobywa zasoby, zdobywa siłę i nas mocno ci strażnicy gnębią. Tutaj mamy takie tekturowe elementy, które sobie wsuwamy do takich fajnych stojaczków na naszych zbirów. Te stojaczki gdzieś tam są niżej zakopane, zaraz do nich dojdziemy. I wtedy jakby naszych bandziorów tak sobie wykładamy, że my ich widzimy na tych stojaczkach, ale nie widzą ich nasi przeciwnicy, no bo tak jak już wspominałem, część tych naszych bandziorów wykładamy na planszę zakrytych, czyli nasi przeciwnicy nie wiedzą, kogo my tam wysłaliśmy, nie wiedzą, czy wysłaliśmy jakieś chuchro, czy jakiegoś silnego gościa. Tu jest plansza. Planszę zaraz sobie spróbujemy rozłożyć. Ja zawsze mam stres, jak rozkładam tę planszę, żeby nie wygiąć jej w złą stronę i czegoś sobie nie połamać, bo klejenie tego nie jest łatwe. Plansza jest dwustronna. Spróbuję Wam to jakoś zaprezentować. Tutaj widzicie, że to jest wersja od 3 do 5 graczy. Ona ma troszeczkę inny rozkład tych bonusów, które się dostaje z różnych pomieszczeń. No i co? Plansza wygląda rewelacyjnie. To jest w ogóle mapa całego więzienia Kulbak. I tu są te różne pomieszczenia, do których wysyłamy naszych bandziorów. Dostajemy różne zasoby w tych pomieszczeniach. Zdobywamy dodatkowych zbirów, możemy pozyskać, możemy różne przedmioty wytworzyć. I tak jak też wspominałem wcześniej, W tych pomieszczeniach, w zależności od tego, który gracz ma największą siłę, wysłał najbardziej silnych zbirów, ten zdobywa najwięcej bonusów, czyli ten gracz na przykład w kanałach, który miałby najwięcej siły, zdobywa 3 kosteczki, ten zdobywa 2 kosteczki, a każdy pozostały zdobywa jedną. W wersji dla dwóch graczy te bonusy są rozłożone troszeczkę inaczej, no bo mówię, no mamy jeden, dwóch graczy, to jest ta część planszy, czyli mamy pierwsza, druga osoba. Na przykład w szpitalu tylko pierwszy gracz najsilniejszy zdobywa, drugi już nic, w siłowni też tylko pierwszy, więc jest troszeczkę inny rozkład tych bonusów. Już przed chwilą mówiłem, ale powiem jeszcze raz, plansza strasznie mi się podoba. To jest taki izometryczny rzut na to więzienie. Trochę jakbyśmy grali w takie, nie wiem, <laughs> Diablo na konsoli. Także plansza prezentuje się bardzo, bardzo fajnie. Zapraszam też do mojego poprzedniego filmu o angielskiej wersji gry Lockup, gdzie tam troszeczkę więcej się jakby wgryzałem w samą mechanikę i w to, jak się w tą grę gra. Także też sobie możecie obejrzeć, no bo wersja angielska jest identyczna, jeśli chodzi o mechanikę czy grywalność. Różni się oczywiście tylko językiem. I teraz tak, to jeszcze Wam pokażę te plastikowe stojaczki, bo są bardzo, bardzo fajne. I tutaj mamy taki stojaczek, mamy kraty. I teraz my sobie na przykład bierzemy tych jednych naszych bandziorów, niech to będą na przykład ci. I ich trzeba tu jakoś sprytnie sobie włożyć. Tutaj macie, widzicie, takie miejsce, żeby sobie to wepchnąć. Teraz to nie wiem, czy widać bez światła, nie wiem, czy odpowiednie, ale widać, że oni są tutaj za kratami. I to sobie stawiamy przed sobą. I teraz na przykład jak sobie takiego jednego insektoida wypstrykam, to przed sobą sobie to kładę, o, i wszystko widać. W sensie ja widzę, a przeciwnik nie widzi nic. Czyli my sobie tych naszych zbirów rozkładamy i planując, kogo gdzie wyślemy, możemy sobie ich fajnie tutaj trzymać na tych stojaczkach. Te stojaczki są w ogóle bardzo fajne i nie wiem, czy nie będę ich wykorzystywał na przykład jako stojaki na <laughs> karty do różnych planszówek, bo są faktycznie bardzo, bardzo fajnie wykonane. Wchodzi to, nie wchodzi. Dobra, bo to sobie to włożę. I teraz co? Teraz mamy pełno zasobów, pełno kosteczek. Te zasoby mają jakieś tam swoje nazwy. Ja niestety nie pamiętam. No są zielone kosteczki, niebieskie. To jest chyba kamień, z tego co pamiętam. To jest bodajże złoto, a to niestety nie wiem. No ale są 4 rodzaje zasobów, które wykorzystujemy głównie do wytwarzania różnych kart i różnych, w sensie różnych przedmiotów.
Tu mamy bardzo fajne znaczniki, które stawiamy na torze punktów dla każdej z grup, frakcji. W ogóle do Lockupa to niedawno na Kickstarterze był Kickstarter do dodatku do gry Lockup w wersji angielskiej. Ja mam nadzieję, że ogry, no oni wszystko wydają do Roll Playera, do tego jakby całego uniwersum, także mam nadzieję, że do Lockupa ten dodatek również wyjdzie w polskiej wersji językowej. Tutaj znacznik bodajże siły, czyli tego pierwszego gracza, ten, który jakby zaczyna, a to jest znacznik chyba toru rund. Tego co pamiętam, się go przesuwa na torze rund, żeby wiedzieć, która runda jest, dlatego że gra trwa, niech ja sobie jeszcze przypomnę, wydaje mi się, że 5 rund, czy 6 rund. Sekundka. Tak, gra trwa 6 rund. No i po 6 rundach po prostu patrzymy, kto ma najwięcej punktów zwycięstwa. Tu mamy te kosteczki podejrzenia, które możemy zdobywać, robiąc różne podejrzane rzeczy w więzieniu. Jeśli zasób tych kostek się skończy, no to wtedy jest rajd, wpadają strażnicy i robią rozwałkę. Tutaj są kosteczki siły, które możemy zdobywać w siłowni. <laughs> To jest bardzo fajny pomysł, że chodząc z zbirami do siłowni możemy zdobywać te kosteczki siły i one nam dają to, że właśnie jeden z tych zbirów zawsze jego siła jest uzależniona od tych kostek, które u siebie zdobędziemy. To jest, co to jest? Nie wiem, czy to nie jest jakiś ten bonus, który to sobie zobaczymy później, ogry dodawały do zamówień przedpremierowych, u nich robionych. Sobie zobaczmy te karty. Karty są takiego małego formatu. To jest tak, tutaj mamy przedmioty, które możemy wytwarzać, dlatego że punkty zwycięstwa w grze zdobywamy albo przez wytwarzanie przedmiotów, albo przez rekrutowanie takich dodatkowych zbirów. Przy czym z mojego doświadczenia wiem, że najwięcej zdobywa się chyba z tych właśnie kart przedmiotów, które wytwarzamy. Siłownia to są chyba do wariantu solo. Tak, no to są do wariantu solo, to są te karty troszeczkę pomieszane, trzeba sobie posortować. Ale na przykład, żeby wytworzyć na przykład taki talizman ochronny, musimy zużyć takie zasoby i wtedy dostajemy 10 punktów zwycięstwa. Im bardziej złożony przedmiot, tym na przykład ten daje nam tylko 3 punkty zwycięstwa, no ale też jakby wystarczy jeden zasób, żeby go wykonać. Przedmiotów jest całe mnóstwo. Tu mamy karty takie, karty pomocy. To są karty do trybu solo. Grafiki są bardzo fajne, ożywiona przynęta. Właśnie mówię, takie trochę łapacz snów <laughs> takimi szczękami. Są z jajem właśnie wykonane te grafiki, bardzo fajne. Szpital, ok, TrybSolo, TrybSolo. Przedmiotów jest całkiem dużo. Tutaj mamy jeszcze karty takie, jak one się nazywają?
Takich jakby celów, dlatego że mamy cele, takie trzy karty w czasie gry wykładamy. Mamy takie jakby cele natychmiastowe, mamy takie cele dodatkowe jakby lidera i końca gry. Natychmiastowe to jest takie, że pierwsza osoba, która zgromadzi 5 kart zbirów, po prostu dostaje tą nagrodę i dostaje od razu 6 punktów zwycięstwa. Cele lidera to są takie, że to możemy zdobyć, kiedy spełnimy jakiś tam warunek. To zaraz wam pokażę, gdzieś dalej będą te karty. Jeśli spełnimy odpowiedni warunek, to ta karta przechodzi do nas, ale jeśli inny gracz nas gdzieś tam przebije, na przykład w czasie gry, no to ta karta przechodzi do niego. A te karty takie jakby końca gry, no to one dodatkowe jakieś tam też musimy spełnić warunki, żeby dostać jakieś tam bonusy i premie. Tu mamy karty zbirów, których możemy w czasie gry pozyskiwać. Oni też nadają dodatkowe punkty na różnych zasadach. Na przykład bandyta daje nam po prostu 3 punkty zwycięstwa na koniec gry. Krasnolud daje nam odpowiednią liczbę punktów w zależności od tego, ilu krasnoludów uda się nam pozyskać. W przypadku na przykład 3 krasnoludów zdobędziemy 7 punktów zwycięstwa, 4 12 i tak dalej. Kultysta na przykład otrzymujemy 1 punkt zwycięstwa za każdy fant, czyli przedmiot, który wytworzymy w czasie gry. Ten nam daje na przykład 1 punkt zwycięstwa na koniec gry za każdą kosteczkę siły, którą zdobędziemy. Więc ich też warto w czasie gry rekrutować, bo oni nam dają dodatkowe punkty. Jest ich całkiem sporo. O, tutaj widzicie, to są Kulbak, to są karty strażników, które się wykorzystuje do gry solo. Je się tasuje i czasem zakryte, czasem odkryte wykłada na planszę. Oni też mają właśnie swoją siłę, 4, 3 to jest czujka na przykład, ten ma tylko 1. Zresztą widać śmieszne, że ten jest taki biedny, taki wymoczek, ten z jedynką na przykład, ten z zerem to w ogóle taki strażnik ledwo zipia, a ten z szóstką to jest po prostu Terminator. Także to są, tu mamy te karty i mamy ostatnią talię kart, w której mamy, co my mamy? Tu mamy takie karty startowe, cechy, którymi możemy grać, które się wykorzystuje w tej wersji zaawansowanej, czyli jeśli planszetki naszych frakcji jakby odwrócimy na tą wersję zaawansowaną i gramy zaawansowany wariant, wtedy dodatkowo wykorzystujemy sobie taką kartę cech i ona też nam daje jakieś startowe bonusy. Więc gra się staje bardziej asymetryczna. Tu mamy karty jeszcze ksiąg, które też możemy podczas gry zdobywać i karty ksiąg nam dają jednorazowe premie podczas gry. Na przykład pobierz z zapasu jedną kostkę odpadów lub jedną kostkę mikstury. Podejrzyj w tajemnicy jeden zakryty żeton bandziora. Je zdobywamy w czasie gry i możemy sobie wykorzystywać jako takie jednorazowe akcje. O, i tu mamy właśnie na przykład uzbrojony po zęby. To jest taka karta nagrody lidera. Weź tę kartę, jeśli obecnie posiadasz najwięcej skarbów, minimum 2. Czyli jeśli my zdobywamy na przykład skarby, czy karty z taką ikonką, bierzemy tą kartę lidera. Jeśli zostanie ona z nami do końca gry, dostaniemy 8 punktów zwycięstwa na koniec. Ale jeśli podczas gry któryś z graczy zdobędzie więcej tych skarbów, no to tą kartę lidera nam zabierze i wtedy ona nie będzie z nami.
Więc widzicie, że jest tego całe mnóstwo. Szukam jeszcze tych kart takich, a może gdzieś tam wcześniej były z tymi premiami takimi na koniec gry. I teraz tak, i tutaj co mamy jeszcze? To mi się wydaje, że to może być ten bonus, który właśnie ogry można było dostać w zamówieniach przedpremierowych, bo tam były chyba tak, kilka kart książki, kilka kart z tymi nagrodami poezji z lochów, pompki i brzuszki. Gdy będziesz gwiazdkę reputacji, dodatkową gwiazdkę reputacji, super. Kombinator. No to kilka dodatkowych kart. Tak się prezentuje Lockup. Zapraszam na Facebooka, Instagrama, Twittera i wszystkie moje media społecznościowe, żeby sobie zobaczyć więcej zdjęć gry i przeczytać moje wrażenia. Ja też zostawię w opisie do tego filmu link do mojego poprzedniego filmu o Lockupie i do strony OgryGames, gdzie tą grę jeszcze można zamówić, bo tak jak wspominałem, to jest egzemplarz, który dotarł do ogrów samolotem, jeden z kilku. Reszta jedzie transportem kolejowym i dojedzie do Polski, mam nadzieję, że już za niedługo. Więc dalej można jeszcze tą grę zamawiać na stronie OgryGames. Znaczy taka przedsprzedaż. No, można powiedzieć, że przedsprzedaż jeszcze trwa tego tytułu i można go nadal zamawiać. Dzięki za uwagę. Jeśli Wam się film podobał, łapka w górę, możecie zasubskrybować mój kanał. Oczywiście nie musicie, <laughs> ale dziękuję za uwagę i do następnego razu. Cześć!